Jestem teraz z wami tylko na chwilę, moi drodzy, bo mamy podwójną zagadkę tygodnia. W pierwszej zagadce, przypominam, trzeba dokładnie uzupełnić brakujące litery i odczytać przysłowie. Za pięć tysięcy punktów, przypominam, sto punktów to jest oczywiście nagroda gwarantowana, cała reszta w bonusie. Żeby było szybciej, od razu wyświetlę wam czas. Jedna minuta. Czas start. Jedna minuta dosłownie. Aby zgłosić się do nas, wystarczy wysłać poprzez maila na adres mailowy kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam jeden, bo to jest podwójna zagadka tygodnia. No i czekamy. Jedna osoba. Tylko na chwilę jestem z wami, przypominam. I obie zagadki oczywiście rozstrzygniemy w najbliższym programie Granie o punkty na żywo. No i czekamy. I uwaga, dziesięć sekund. I uwaga, trzy, dwa, jeden. I zmieniamy zagadkę i nagrodę punktową. Proszę bardzo, w błyskawicznym tempie. W drugiej zagadce trzeba dokładnie znaleźć obrazek różniący się od pozostałych. Od A do D, od jeden do osiem. Który to jest obrazek? dziesięć tysięcy punktów w tym tygodniu do wygrania. pięćset punktów to jest nagroda gwarantowana, cała reszta w bonusie. Oczywiście. I teraz dla pewności dwie minuty dla Was. Czas ruszyły. Tylko dwie minuty dla Was. Bo to jest krótkie wejście antenowe. Bardzo krótkie wejście antenowe, także nie zwalniajcie tempa. Teraz możecie grać razem z nami. Słuchajcie, kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam dwa. Trzymam mocno kciuki. Obie zagadki rozstrzygniemy w najbliższym programie Granie o punkty. Nie znamy w tym momencie, jak to wy się zgłaszacie. To wszystko zależy od was. No i czekamy. Dosłownie na chwilę jestem z wami.
I uwaga. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam dwa. I uwaga. piętnaście sekund, szybciutko. Obie te zagadki oczywiście rozstrzygniemy w najbliższym programie Granie o punkty na żywo. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Muzyka stop. Czekamy. Trzymam mocno kciuki. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam dwa. To co robimy, reżyser? Wiem, że mało czasu, dobra. I zrobimy tak. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. Obie zagadki rozstrzygniemy w najbliższym programie Granie o punkty na żywo. Serdecznie Was zapraszam. Pamiętajcie też, że pełny regulamin możecie znaleźć na naszej stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o punkty oraz Granie o punkty tygodnia. A my ponownie w programie na żywo widzimy się w najbliższą sobotę od godziny dziewiętnastej. Życzę Wam za teraz miłego dnia albo miłego wieczoru, zależy jak teraz oglądacie w tym momencie. A zatem trzymam mocno kciuki. Obie zagadki, przypominam, rozstrzygniemy w programie na żywo. Dziękuję za teraz. Do zobaczenia.